Cześć, z tej strony Lena i dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gramy w Fun Race 3D. Jakoś tak. I mamy 50 jakiś tam level. <laughs> Zaraz wam to jakieś żarty. Mi to nie działa. Okej, i tu są wyścigi. Najpierw jest porównywanie z trójką. Więc takie to właśnie jest. Ten level jest już straszny i ja myślę, że z nim nie wygram. Znaczy, on wygra. Tak, przegraliśmy. No to dobra, no to bierzemy z kolejną osobą. Jezu. Te reklamy. Wiecie co, zróbmy to lepiej, szybciej. Okej, po reklamie z Roxaną Węgiel i Dawidem. Jakie to jest straszne. Patrzcie, że ona już to przeszła. Ale jak ja mam to przejść? Powiedzcie mi. Jak tego nawet przejść się nie da. Mhm. To tak jest. Okej, nie będę w to wnikać. Ciągle te reklamy. Ale dobra, no to zaczynamy rundę. A jest akurat w trójkę, to dobrze. Gdy będę miała drugie miejsce, to nawet źle, powiem wam, nie jest. Już dobrze nam idzie. Uff. I przechodzimy na dalej, dalej, dalej. Jest, mamy pierwsze miejsce. Okej, czyli mamy już 64. I teraz mamy z tym kanty coś tam. Co? Te co miało znaczyć do niego i że on już to... Dlaczego ja z dwójką tak mam? Dlaczego tam się mogłam skupić? Jezu, dlaczego ja tak musiałam? To już robi trochę bez sensu. Ciągle to przegrywam. Okej, wymieńmy to, żeby było już szybciej i przechodzimy na 65. Okej, właśnie już przeszliśmy ten level. To trochę mi zajęło, nawet bardzo długo, bo był on okropny, a te reklamy nadal, więc zróbmy to szybciej.
Okej, zaczynamy. Party ma coś tam. What? Dlaczego to tak szybko? Dlaczego my tak szybko w ogóle idziemy? To coś źle działa. Tak, to ewentualnie coś źle. Dlaczego on tak szybko chodzi w ogóle? Okej, na spokojnie. O mój Boże, tylko nie to. Ale dobra, przejdziemy na luzaku. I mamy to z nim niby zrobić. Jak on już to przeszedł, to on powinien to wygrać. Dobra, nie wiem. Damy radę. Mam nadzieję. I dawaj, Lena, jesteś Nic nie mówiłam. Dobra, dobra, dobra. Oh yeah. <laughs> To nic takiego. Nawet i może być coś strasznego. Dobra. I już. Jest. Daliśmy radę. I mamy 66. Nie, no to jeśli za reklamę, to nie otwieramy. Ale i tak nam wyskoczy. Okej, jaki to by... O, o. Nienawidzę tego. To jest straszne. Tego nawet dotykać nie można. Dobra, jest dobrze. Jest! Daliśmy radę. Tamten Tak, ja drugie miejsce, ale dobra, dobra, dobra. O, dobrze się złożyło, bo mam najkrótsze. Okej. A on jest na środku. Dobra. Spoczko, przechodzimy. Jest! Przeszliśmy to. O ja! I daliśmy radę. Dobra, przechodzimy teraz na 67. I bonusa mamy. Bonus. O nie. A dlaczego? I to jest dziwne, bo zawsze gdy mam bonusa, to mam te koła, a tych kół to ja raczej niezbyt dobrze nie opanowuję. A i ta gierka też jest za darmo. No chodź! 120 daliśmy, dobra. To nawet nie jest źle do mojej kasy.
No niech będzie. Nawet nie jest źle. Dlaczego on tak dziwnie? O. Dobra. O nie, jak ja tego nie znoszę. Takie dziwne jest. Ale jakoś się skupiłam. Dobra. Ale tamten zielony jest nawet, nawet. Mamy pierwsze miejsce. Ten właśnie zielony jest bardzo dobry. W ogóle. Dajemy, dajemy, dajemy. Eee. Eee. Jest. Dobra, i teraz mamy to. No cóż. Daliśmy radę, jej! Okej, i teraz będziemy mieli 70. Zaraz będziemy mieli 70. A na 70 będzie nie najlepiej. I to mnie właśnie smuci. Ale dobrze. Na szybciora. What? Idziemy na spokojnie, nigdzie się nie śpieszymy. Raz po razie. I wygraliśmy. <laughs> I będę teraz tym czerwonym. Dobra. Next rakę. Mamy. Mamy to. Widzisz, gościu, po co się śpieszyć? Takie śpieszę się, bo muszę wygrać. A gdzie tu się mnie śpieszyć? Tak, po dwa. Nie. Okej, to trochę potrwa. A może gdy się nad tym skupimy gdzieś tak. O, może nie będzie to trwało. Jest, mamy to. O, i mamy 70. To ten 70 do 71 przejdziemy i kończymy odcinek. Ale się pożegnamy i nagramy kolejny.
Papa, grobaski. O. Ło, to normalnie nad moją głową. Ale dlaczego my tak w ogóle szybko idziemy? I już po sprawie. Przeszliśmy. I mamy teraz tym gościem. W ogóle dobrze idzie. Idzie to bardzo sprawnie. I powiem, że nawet źle nie jest. Bo to wygraliśmy. Jej! Wygraliśmy to! Mamy już 70. To ostatni jeszcze. To źle, bo mamy już ostatni. Akurat mamy bonusa, to nie śpieszymy się nigdzie. A bonus, gdyby bonus był... Niech będzie. Smutna prawda, ale tak jest. Dobra, ten parkour tak już dobrze wygląda, do go przejdziemy. Tak sobie myślę. Gdyby to wyglądało... Ale to mnie nawet nie dotknęło. O co tu chodzi? Hello. To jakieś żarty. Gdybym tak raz po razie to przechodziła, to bym to już dawno przeszła. Jak na złość. No cóż, no to ostatnia runda. I jesteśmy skuterkami i się nie poddamy, bo my to zamiar mamy przejść. I tak zrobimy. Super, widać jest. Lubię ten młot, podoba mi się. No i co? To pamiętajcie, stawimy łapeczkę w górę, no to tak, stawiamy łapeczki w górę, subskrypcję, czerwony przycisk ma się zmienić na szary, komentarze i pa, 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 pa.